Dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo prostym tematem, mianowicie top 10, jak stać się dużo lepszym graczem w World of Tanks Blitz w naszej ukochanej gierce, żeby inni gracze nie nazywali nas botami. Mimo że takie coś się będzie zdarzało dosyć często, to chcę sprawić, żeby to jednak było zjawisko dużo rzadsze niż teraz. Dlatego, jeśli jesteś początkującym graczem, to wydaje mi się, że dobrze trafiłeś i mam nadzieję, że moje wskazówki Ci pomogą, bo jak widzisz, jest to moje aktualnie chyba drugie konto. Nie, to ono nie jest zupełnie pod staty, po prostu drugie konto, bo chciałem po prostu znowu zacząć grać. Tak, żeby wyjaśnić wszystko na początku. Także zaczynamy. Numer 1 to jest trzymanie się drużyny. Jest kluczem do zwycięstwa, jeśli jesteś początkującym graczem. Pamiętaj, że musisz jeździć z drużyną. Jeśli nie wiesz, nie znasz zachowań jeszcze na mapie, jesteś początkującym graczem, jeździ tam, gdzie jest twoja drużyna. Bo w kupie siła, tak mówią przynajmniej. Musisz wykorzystywać swój czołg zgodnie z zastosowaniem, to jest drugi punkt. Czyli jeśli grasz czołgiem ciężkim, masz pancerz, masz HP, masz większą pulę HP od medów, od TD-ków i od lightów, dlatego musisz trzymać się na pierwszej linii. To ty jesteś odpowiedzialny za przyjmowanie damage'a, za ewentualne puszowanie, przepychanie strony danej. A z drugiej strony, jeśli jesteś lightem, musisz wykorzystywać swój zasięg widzenia. Chociaż wydaje mi się, że jak jesteś graczem początkującym, to raczej będziesz grał czołgami ciężkimi, no bo są jednak wolniejsze, masz więcej czasu do zauważenia, w którą stronę masz zaatakować, jaki masz zrobić ruch. No to jest taka granie czołgiem ciężkim jest troszkę mniej dynamiczne i no łatwiejsze na pewno dla początkującego gracza. Czyli pamiętaj, wykorzystuj czołg zgodnie z jego zastosowaniem. Nie ma kampienia czołgami ciężkimi, lightami i czymś takim, jeśli sytuacja tego nie wymaga. Punkt trzeci. Musisz patrzeć, co robią członkowie twojej drużyny, bo jeśli członek twojej drużyny prosi cię o pomoc albo klika, że atakuje dany czołg przeciwnika, to znaczy, że ten czołg jest wystawiony albo że ten czołg w niego strzela. Dlatego kluczem do wygrania jest focus fire, tak zwany focus fire, i to jest po prostu Fokusowanie się na jednego przeciwnika, czyli strzelanie jednocześnie w tego samego, żeby jak najwięcej damage'a mu zadać i jak najszybciej go wysłać do garażu. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Kolejna rzecz, punkt czwarty, też bardzo często widzę, grając właśnie takimi magazynkami, czyli aby przeładować swój magazyn, nie trzeba wystrzeliwać wszystkich swoich pocisków. Naprawdę, wystarczy kliknąć przycisk C na klawiaturze, ewentualnie grając na dotyku wystarczy sobie kliknąć na ikonkę pocisku, jak się go rozwinie, dwa razy i pocisk, znaczy cały magazyn zostanie przeładowany. Bo bardzo dużo razy widzę, że gracze po prostu strzelają w ziemię, zamiast po prostu to klikać. To jest bez sensu. Numer 5 to jest taka głupota niby, ale wydaje mi się, że jednak sporo graczy o tym nie wie. Także każdy czołg premium albo kolekcjonerski można sprzedać bez żadnego problemu. Czyli powiedzmy mamy tutaj obiekta 260, ja go mogę sprzedać za tyle kredytów, tyle golda. Ok, mogę go sprzedać. Później, jeśli chcę go odzyskać, mogę go odzyskać, zacznijmy od tego. Wystarczy, że wejdę sobie na stronę World of Tanks Blitz i tam będzie pomoc gracza i musimy wysłać po prostu ticketa odnośnie tego, że chcemy odzyskać czołg. Z listy wybieramy, który czołg chcemy odzyskać i za tyle, za ile go sprzedaliśmy, możemy go odzyskać. Także to nie jest żaden problem, czy to jest czołg, który sprzedamy za golda, czy to jest czołg taki, który sprzedamy za kredyty. No jeśli bym sprzedał tego Chieftaina, to bym musiał mieć na koncie później z powrotem 6 161 520 kredytów. I wtedy jeśli mam tutaj tyle, no to mogę dać ticketa, że chcę go odzyskać, oni mi zabiorą te kredyty i oddadzą czołg. Tak to działa. Zapamiętaj, że to jest punkt szósty, już szósty, że jeśli wychodzisz do bitwy, to staraj się mieć zawsze pełne wyposażenie, ewentualnie, no powiedzmy, że tych dwóch niekoniecznie, ale powiedzmy, że takie to jest podstawowe twoje wyposażenie i staraj się, żeby je mieć. Tak samo staraj się mieć pociski goldowe. Możesz je kupić normalnie za kredyty. Te są darmowe, ale te goldy też ci się przydadzą. Tak samo heki, musisz mieć każdy typ pocisku. Zapasy tak samo, materiały eksploatacyjne tak samo. To jest taki najbardziej standardowy zestaw, jaki potrzebujesz. Tak samo jest, jeśli chodzi o kamuflaż. No, musisz mieć tak naprawdę, żeby być lepszym graczem, musisz korzystać z tego, co daje ci gra, czyli jeśli gra ci pozwala zwiększyć swój kamuflaż, no to korzystasz z tego. Jeśli gra ci pozwala, że będziesz przeładowywał pół sekundy krócej, no to korzystasz z tego, no bo dlaczego nie? Jeśli to sprawi, że twój czołg jest lepszy, no to dlaczego nie?
Numer 7. I tutaj przejdźmy do tego, że jedną z bardziej trudnych, jedną z trudniejszych rzeczy w grze jest umiejętność celowania i bardzo dużo graczy sprawia to trudności, to celowanie. A sprawa jest dosyć prosta, że jeśli mamy trudności z celowaniem, to możemy sobie poeksperymentować z czułością myszy. Jest tutaj czułość myszy i czułość myszy w trybie celowania. Jeśli mamy trudności, jeśli ten celownik lata za szybko, to niekoniecznie musimy ustawiać DPI na myszce, możemy sobie ustawić czułość myszy w trybie celowania i jednocześnie ten celownik będzie działał wolniej i będziemy mieli więcej czasu, albo jeśli jest za wolno, to możemy na szybciej. Także wszystko może być ustawione względem preferencji danego gracza i pamiętaj o tym. Numer 8. Musisz zwracać uwagę no już na samym początku tak naprawdę na załogę, czyli na perki, które ekspisz w załodze. Są tutaj bardzo dużo takich perków i tak samo grasz sobie czołgiem lekkim, zacznij sobie od precyzyjnego ostrzału, no to są tak zwane high rolle, czyli że losuje ci maksymalne uszkodzenia, tak zwany taki wykrzyknik się wyświetla, co nie? Na pewno wiesz, o co chodzi. I tutaj na siódmym poziomie daje ci to 35% szans na ten uderzenie, na ten strzał z tymi maksymalnymi uszkodzeniami. To jest chyba co 3 penetrujące strzały, jeśli się nie mylę. I lecąc dalej, no to tutaj już to nie ma aż tak dużego znaczenia. Możesz sobie korzystać też z tej siódemki. Tak, i oczywiście, jeśli mówimy już o załodze, no to każdy z tych perków to nie jest tak, że to ci działa tylko na czołgach ciężkich. To ci działa na wszystkich czołgach, czyli jeśli to jest tylko część, którą ekspisz lekkimi, ale one działają nawet na średnich, ciężkich TD-kach. To tak samo ekspisz czołgami średnimi, one też działają na wszystkich innych tych. Lecąc dalej, już jeszcze może pozostańmy przy tym, pozostańmy może przy tych perkach załogi. To każdy z tych perków do poziomu piątego możemy bardzo łatwo przyspieszyć za pomocą elitarnego doświadczenia. Elitarne doświadczenie jest to doświadczenie, które zdobywamy na czołgach, które mają taką obwódkę dookoła tego. To są czołgi, na których możemy zdobywać, czyli tak zwane czołgi, na których już mamy wszystko odblokowane i nas oczywiście następny czołg jest odblokowany. Tutaj czołg nie jest elitarny, no bo działo jeszcze nie jest zbadane, co nie? Ale już dziesiątka będzie.
Albo zobaczmy Panterę. No Pantera też nie będzie, bo te dwie rzeczy nie są zbadane. Tak. I jeśli mamy dużo takiego expa elitarnego, a nie mamy co z nim zrobić, no to każdy z tych, ja tutaj tak zrobiłem, każdy z tych perków możemy sobie w łatwy sposób co najmniej na ten czwarty poziom dać. No to nam daje bardzo dużo, już na przykład tutaj tam 4%, tu jakieś 16% do czasu naprawy zepsutych modułów, bardzo dużo rzeczy. Zmniejsza rozrzut działa przy obracaniu, zwiększa prędkość obrotu czołgu, no dużo takich rzeczy. Bardzo przydatnych zresztą. I ostatnią rzeczą, jaką mam dzisiaj do zaoferowania, jest to numer 10 i to jest korzystanie z YouTube'a i ogólnie zewnętrznych źródeł, jeśli chodzi o naszą grę ukochaną, o nasze czołgi. I to jest tak zwane poradniki są na YouTubach odnośnie pozycjonowania na mapach. Ja staram się zrobić coś takiego, żeby pokazać, jak na danych mapach się trzeba zachowywać i w ogóle. Aktualnie jest tylko jeden odcinek odnośnie tego, ale w przyszłości postaram się, żeby było tego więcej. A drugą rzeczą jest na przykład oglądanie kanałów typu His Royal Fatness albo no coś w tym stylu, jakiś Droodles, albo takie, no to są głównie anglojęzyczne, ale chodzi mi tutaj o samą rozgrywkę, bo to są gracze, przynajmniej His Royal Fatness to jest gracz sportowy, to jest gracz, który od może 4 czy może nawet 5 lat grał na poziomie e-sportowym i jest to jeden z najlepszych graczy i który streamuje, który uczy nas rozgrywki, udostępnia to dla wszystkich, są zapisy z tego jego streamów, no i na nich można się nauczyć naprawdę bardzo fajnie pozycjonowania na mapach i zachowania w grze. Także polecam to jak najbardziej i mam nadzieję, że jeśli zastosujecie się do tych 10 punktów, oczywiście jeszcze jest bardzo dużo innych rzeczy, ja naprawdę, jeśli będę miał tylko chwilkę, to po prostu nagram o tym. Na razie mówimy o tych i dlatego o nich wspomniałem i mam nadzieję, że podobały Wam się. Jeśli macie jakieś zastrzeżenia odnośnie tego, co mówiłem, o czym mówiłem, to oczywiście możecie pisać w komentarzach. Ja się postaram odnieść do wszystkiego. Jeśli się z czymś nie zgadzacie, to też możecie to uargumentować. A jeśli się zgadzacie, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Na pewno się ucieszę i będę tego robił więcej. Także to tyle. Na razie.